Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich na kanale Rolnik i jego ciągnik. Słuchajcie, dzisiaj w odcinku dzierżawa. Wziąłem dzierżawę kawałek, dwa hektary. Tylko co? No tylko trzeba będzie to uprawić. Mianowicie porośnięty badelskiem, cholera. Dłuższy czas nie było uprawiane ze względu na zdrowie właściciela. No i co? I wziąłem. <laughs> Dobra, pokażę wam, co to jest. No słuchajcie, to jest fajnie, bo jest jakie badyle tylko możliwe. Działka zaczyna się mniej więcej od tego słupa do tamtego. To jest dwa hektary. Chcę to opryskać, tylko pierwsze co muszę, to przetalerzować sześćdziesiątko. Z tego względu, no tu z brzegu to jest troszkę lepiej, ale tam jak brzuski rosną, tam jest strasznie wysokie badyle, jest w pas. Jest tak porośnięte e, badyle wysokie, że dołem ta peżowina jest tak jakby przykryta tym badylskiem. Jak ja to zechcę, kurde, opryskać teraz, to może tej peżowiny nie wziąć. Poza tym sporo jest takiego suchego badyla. Także stwierdziłem, że pierwsze co przetalerzuję, aby to przytłuc tylko. No nie będzie nic, żadnych tam kombinacji, że to po talerzowaniu ma jakoś tam nie wiadomo jak wyglądać. Aby to przytłuc, a jak to tylko odbije, wtedy lecę z opryskiem i później orka zimowa. <clears throat> I na wiosnę będziemy coś starali się obsiać. <clears throat> Dobra, ja was zapraszam na kolejny film.
Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu wszystko zrobię sam. Nad makietą się męczyłem ładnych parę lat. Ale za to zwiedzać cudo będzie cały świat. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam, gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam, gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank.
Do roboty mam smykałkę, krzepę, mam jak wół. Sam pociągnę wóz pustaków, choćby był bez kół. Już wyciąłem wszystkie krzaki, teraz zwożę żwir. Mam to w nosie, że sąsiedzi mówią o mnie świr. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam, gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam, gdzie to kretowisko,
Zrobi się ładny kawałek pola. Przytalerzowane, przytłuczone. Teraz będziemy czekać, aż powschodzi i wtedy damy oprysk. Co uschnie, to uschnie. Co odbije, to się wtedy opryska. Bo tak to ja bym tylko ten oprysk. Eee, no opryskałby pole, ale efekt by był powiedzmy w czterdziestu do pięćdziesięciu procent. Miejscami taka trawica, że wyżej przedniej maski. Miejscami w osiemdziesięciu procentach pole. Z przodu trochę ładniej było niż szat. Tam z przodu można byłoby pryskać, ale jak już wszystko zrobione, to wszystko. sześćdziesiątka radę dała. Talerzóweczka też mi została. Raz od miedzy, jeszcze raz przejadę. Odrzucę od miedzy z tej strony, bo tu porośnięte mocno. Z tamtej strony było mniej porośnięte, teraz wystarczy. Z tej strony jeszcze raz przejadę. I co? No i na tyle. Słuchajcie, ja się z wami żegnam. Siemanko. Jak się podobało, zostawcie znak po sobie, łapka w górę, miły komentarz, subskrypcja. I co? Do następnego. Bajo!